Mówili, że nie kłamie tutaj nikt, obiecali nam sny wielkie płynne marzenia. Mówili tak czasami musi być, żeby było jak jest, a jest lepiej, gdy nie ma. Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieją trwa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa. Niech nikt już nie zna głodu. Niech nikt nie czuje głodu. Witajcie w naszej bajce!
14 października to tradycyjne święto wszystkich nauczycieli, wychowawców, pracowników oświaty, byłych pracowników, no i Was, najmłodsi, uczniów i naszych wychowanków. Z tego zatem święta życzę Państwu przede wszystkim wielu zawodowych sukcesów, budowania dobrych relacji ze swoimi uczniami, wychowankami. Życzę wiele, wiele jeszcze przepięknych przedsięwzięć, ale przede wszystkim życzę Państwu zdrowia i z całego serca, z głębi serca gratuluję dzisiejszego święta. Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, z okazji tego święta również skierował swoje słowa do nas pan prezydent Patryk Marian. Przeczytam wyciągi z tego listu. Szanowni dyrektorzy, nauczyciele, pracownicy oświaty, przyjmijcie najlepsze życzenia z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Szczęścia w życiu osobistym, dobrego zdrowia i wszelkiej pomyślności. Niech praca z dziećmi oraz młodzieżą zawsze dostarcza Państwu powodów do dumy, ale też satysfakcji, radości i wzruszeń. Szanowni Państwo, wyrażam ogromny szacunek i wdzięczność za oddanie, z jakim wykonujecie tę wyjątkową pracę. To właśnie dzięki Państwu, wsparciu nasze bełchatowskie dzieci pokonują swoje słabości, odnoszą sukcesy. Jeszcze raz z całego serca Państwu dziękuję. Z wyrazami szacunku prezydent miasta Bełchatowa Patryk Marian.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, tradycyjnie moją decyzją corocznie nagradzam nauczycieli, wychowawców za szczególne osiągnięcia w pracy dydaktycznej i wychowawczej. W roku szkolnym 2024-25 nagrodę dyrektora otrzymują nauczyciele 20 nauczycieli i wychowawców. Na tej części nagrodzę pierwszą grupę. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Jana Brzechwy z oddziałami integracyjnymi przyznaje nagrodę dyrektora szanownej pani Katarzynie Michalak za osiągnięcia dydaktyczne i odpowiedzialne budowanie procesu wychowawczego dla rozwoju osobowości ucznia. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Jana Brzechwy z oddziałami integracyjnymi przyznaje nagrodę dyrektora szanownej pani Ewie Jadwiszczak za osiągnięcia dydaktyczne i wychowawcze. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Jana Brzechwy z oddziałami integracyjnymi przyznaje nagrodę dyrektora szanownej pani Annie Koreniuk. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Jana Brzechwy z oddziałami integracyjnymi przyznaje nagrodę dyrektora szanownej pani Karolinie Prokop za osiągnięcia dydaktyczne i wychowawcze. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Jana Brzechwy z oddziałami integracyjnymi przyznaje nagrodę dyrektora szanownej pani Małgorzacie Świercz za osiągnięcia dydaktyczne i wychowawcze.
Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Jana Brzechwy z oddziałami integracyjnymi przyznaje nagrodę dyrektora szanownej pani Ewie Węglewskiej. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Jana Brzechwy z oddziałami integracyjnymi przyznaje nagrodę dyrektora szanownej pani Ewie Wolskiej-Stanowskiej za osiągnięcia dydaktyczne, wychowawcze. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Jana Brzechwy z oddziałami integracyjnymi przyznaje nagrodę szanownemu panu Krzysztofowi Załęcznemu za osiągnięcia dydaktyczne. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Jana Brzechwy z oddziałami integracyjnymi przyznaje nagrodę dyrektora szanownej pani Agnieszce Zbrojewskiej-Mareckiej za osiągnięcia dydaktyczne i wychowawcze. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Jana Brzechwy z oddziałami integracyjnymi przyznaje nagrodę dyrektora szanownej pani Sylwii Zielińskiej za osiągnięcia dydaktyczne i wychowawcze.
Chciałabym złożyć wyrazy uznania nauczycielom, pracownikom obsługi administracji za trud, jaki wkładacie w nauczanie i kształcenie tych młodych pokoleń. Nauczycielom chciałabym życzyć radości i cierpliwości z pracy, którą wykonują, bo to jest bardzo trudna misja nauczać. I oczywiście, żeby wasza praca zawsze znajdowała wyrazy szacunku, uznania w społeczeństwie. Wszystkiego dobrego. <laughs> Dziękuję. I te kwiaty skromne niech będą wyrazami szacunku ze strony uczniów i rodziców.
Spokojnie, spokojnie. Śmiało, śmiało. Oddaj.
A teraz czas na życzenia, które w imieniu uczniów naszej szkoły złożą Maja Maciejewska i Wiktoria Ruszkowska.
Idziemy na jednego. Idziemy na jednego.
Szanowna dyrekcjo, szanowne grono pedagogiczne, pracownicy administracji i obsługi. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej chciałabym życzyć zdrowia, szczęścia, satysfakcji z pracy zawodowej, cierpliwości, wytrwałości i niegasnącego zapału.
Niech każdego dnia towarzyszy Państwu pogoda ducha, pasja do przekazywania wiedzy oraz radość bycia z uczniami i wychowankami. Życzymy niesłabnącej motywacji do realizacji pięknych pomysłów i dosięgania tego, co jeszcze nie odkryte.
Dzisiaj jestem tylko wspomnieniem, echem dziecięcych lat. Kiedyś byłam twoim marzeniem, do mnie należał świat. Świat twoich zabaw, myśli i słów, pierwszych radości i pięknych snów. Dzisiaj, gdy przymkniesz oczy na szarym pamięci tle, pośród wyblakłych przeźroczy, zobaczysz właśnie mnie. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu. Kiedy pożegnasz bajkę z dziecięcych lat, zamkniesz za sobą furtkę, zaczarowany świat. Kiedy Żegnasz bajkę z dziecięcych lat, zamkniesz za sobą furtkę, zaczaruj bajkę. Dzisiaj piękny oczy, na szarej pamięci tle, pośród wyblakłych już oczy, zobaczysz właśnie mnie. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu. Jestem twoją bajką. Jestem twoją bajką. Oczy na szarej pamięci tle, pośród wyblakłych przezroczy, zobaczysz właśnie mnie. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu.